Jak się zabawił, jak się zabawił. Jeżeli szukacie coinsów do FIFA Ultimate Team z dowolną metodą płatności na każdą platformę, zapraszam do sologaming.pl. Przy kodzie DEV macie 5% zniżki. Polecam. Cześć, siemano wszystkim. Większość głosów była za tym, żeby olać tamtą Bundesligę, ponieważ nie wiadomo, którym z tych zawodników grałem w lidze, więc stwierdziłem, że po prostu dalej będę grał z tym składem, a najwyżej później zrobię jakąś hybrydę z tym Schürrle i z Götzem w składzie. I teraz po ostatnim odcinku dwa zwycięstwa na rozpoczęcie trzeciej ligi. Mam nadzieję, że w tym forma będzie przynajmniej podobna i przechodzimy do składu przeciwnika. Dobra, mamy pierwszego przeciwnika. Bundesliga. Skład się nazywa 83 overalla, 100 zgrania. Cóż to będzie? Marco Reus, o Mkhitaryan na ataku, Błaszczykowski, De Bruyne, Götze, Gündogan, Rodriguez, Benatia, Sokratis, Piszczek i Weidenfeller na bramce. Zobaczymy, jak się będzie grało. Mam nadzieję, że dobrze. Oczywiście, jak macie chwilę czasu, możecie wypełnić reflinka, który znajduje się w opisie. I z góry dziękuję za to. Ale piłę mu dał. No nie wierzę. Kurde, jak to w ogóle się obrona rozsypała. A to spalony był, dobra. Właśnie tak coś mi się wydawało. Kurde, będzie rzut rożny. Przy jego zawodnikach i przy moich słabych zawodnikach może być ciężko w obronie, ale zobaczymy. Jest, dobrze, Howard. Oskar jak? Jezu, Oskar, cóż za strzał to był w ogóle. Pff, ale strzał. Kurde, Reus, tego Reusa to się tylko bać. Jakie podanie? Nie, nie! Jest Howard, super, kurde, ale to obronił. Może co ja w tej obronie zrobiłem, to ja nie wiem. Super pięknie, Oskar! Ładnie się znalazł po raz kolejny na dobitkę. Kurde, na dobitkę to się ładnie znajduje, bardzo ładnie. Mamy 1-0 po strzale Vareli i po dobitce Oskara. Super. Dobra, koniec pierwszej połowy, mamy 1-0. Dla mnie po bramce Oskara. Po dobitce dość wyrównany mecz. O jeden strzał celny więcej mam, więc można powiedzieć, że zasłużone prowadzenie. Dawaj, super Varela. Co to było? Ej, sklepał sobie z piętą od swojego zawodnika, no nieźle. Spalony, kurde, no niestety, Oskar.
Aj, dobrze Howard, super. Kurde, no troszkę mam farta w tym meczu, można powiedzieć. Aj. Marco Verratti i no niestety mogła paść kolejna bramka po dobitce, ale no nie udało się. Jaki karny! Panie sędzio, no nie chce pan jaj nie robi, no. Nie, ale to już chyba był rzut karny. Zdupiłem to w ogóle, jak tu taka kontra poszła. Williams to biegł jakby, nie wiem, jakby ktoś mu sztyl w dupsko włożył. Ja w ogóle co za atak był? Gdzie on na piłkę tutaj chciał atakować? Co za chłop, ej. Ajajaj, Thomas Miller z rzutu karnego. Jest! <laughs> Jak przestrzelił rzut karny. No nie wierzę, brawo. Pewnie sam sobie teraz w twarz pluje. Pyk! I to jest kontra. 2-0. Elia, super, Elia, bramka w debiucie. No cóż za akcja rezerwowych, masakra, no. Dobra, mamy 2-0 na zakończenie pierwszego meczu i to daje nam jedną złotą paczkę zwykłą po bramkach jednej Eli, a druga Lukasa po dobitce. Zaraz zobaczymy, może jakieś wzmocnienie do składu, kto wie, zobaczymy już za sekundę. Dobra, jedna paczka zwykła za 5000, otwieramy ją. I co będzie w tej paczce? Eden Hazard, no fajnie jak on byłby w paczce, ale no to jest raczej niemożliwe. I tutaj mamy Campagnaro. Do tego Rui Pedro, jakiś napastnik z Portugalii, Pereira z Juventus Turyn i oprócz tego nic ciekawego. Że niestety nie było żadnego wzmocnienia z tej paczki za 5000. Przechodzimy do kolejnego meczu. Serie A, Bug, 83 overalla, 100 zgrania. Ulala. Jak mi wjechał. Pięknie, Paulinho, super, cóż za brameczka, no kurde, ten Paulinho u mnie jest tak skuteczny, że to jest jakaś poezja. Środkowy pomocnik, tyle bramek. Masakra. Uuu, niedobra strata. Howard, no Howard, ty pajacu, jak to tak wypluć mógł? No nie wierzę, ej. Ale jest spalony, dobra, to mnie uratowało. Dobrze, super. Howard. Pyk, pięknie Varela, 2-0 mamy. Po strzale Portugalczyka, no super, świetna kontra, kolejna kontra. W dobrym wykonaniu mamy ładny meczyk.
Dawaj, Varela. Varela! Nie ma bramki, nie ma bramki, kurde, kolejna akcja, no co to? Oj, oj, oj. Nie, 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 jest, nie ma bramki, kurde, ale tu już miałem szczęście masakryczne. Pogba, jak on się tak pomylił, to ja nie mam pytań. Super, zakończenie pierwszej połowy, wynik 2-0 dla mojej drużyny i to mnie cieszy. Jak ci zawodnicy jego mnie zamykają w środku pola, to jest jakaś poezja kompletna. I tam może być bramka. Łap to super, Howard, super. Kurde no. Patrzcie, patrzcie, co to jest za gra. Jak wyciągnął to, no nie wierzę. Co to jest za gra, to ja nie mam pytań. Varela, kurde, ale dobry pomysł wyszedł. Dobry, bardzo dobry pomysł. Jak się zabawił, jak się zabawił Varela w polu karnym. Mamy 3-0. No miodzio. Pięknie, no. Super. Koniec, koniec, mamy koniec drugiego meczu w tym odcinku. Kolejne zwycięstwo, teraz 3-0. Będzie to jedna paczka rozszerzona. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że wzmocnienie tym razem, bo w końcu, kurde, od nie wiem ilu odcinków już nie było żadnego wzmocnienia składu. A przydałoby się takie. Hazard, bardzo mile widziany. Dobra, jedna paczka rozszerzona, złota. Otwieramy ją, mam nadzieję. No kurde, proszę. Wzmocnienie, wzmocnienie. Proszę, proszę, proszę. Skip. Jest tu El Arabi, naprawdę? Naprawdę? El Arabi? El Arabi? Ja jest robicie? Dobra ludzie, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał i klikniecie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tych meczach, o stylu gry i o komentarzu, bo po kilku tam komentarzach, których hejtowaliście to, że wyzywam grę, postanowiłem być troszkę bardziej rozgarnięty i nie rage'ować, więc napiszcie w komentarzu, która wersja jest lepsza i ja wezmę wszystko pod uwagę. Każda krytyka jest krytyka taka, która ocenia mój kanał, naprawdę ocenia moje błędy, jest dobra, ale taka, która krytykuje rzeczy po prostu, bo tak, jest niemile widziana, więc oczywiście komentarze będę czytał i łapkujcie w górę. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i nara!